Jezus powiedział do swoich uczniów: nie dawajcie psom tego, co święte, i nie rzucajcie swych pereł przed świnie, by ich nie podeptały nogami i obróciwszy się, was nie poszarpały. Wszystko więc, co byście chcieli, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie. Albowiem na tym polega prawo i prorocy. Wchodźcie przez ciasną bramę, bo szeroka jest brama i przestronna ta droga, która prowadzi do zguby, a wielu jest takich, którzy przez nią wchodzą. Jakże ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do życia, a mało jest takich, którzy ją znajdują. Oto słowo Pańskie.
Wszystko więc, co byście chcieli, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie. To są słowa, które Pan Jezus w Ewangelii Świętego Mateusza mamy na końcu tak zwanego kazania na górze, błogosławieństw, tej wielkiej karty, którą ustanowił Pan Jezus, tej relacji między ludźmi i między ludźmi i Panem Bogiem. Podobne przykazanie w innym brzmieniu trochę znał judaizm. W księdze Tobiasza mamy powiedziane, że nie czyń bliźniemu to, czego nie chciałbyś, by on to czynił. Pan Jezus przeprowadza transformację tego powiedzenia w sensie pozytywnym. I ono się staje, powiedzmy, taką poprzeczką podniesioną znacznie wyżej. Wszystko więc, co byście chcieli, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie. A co my pragniemy, żeby nam ludzie czynili? No chcemy, żeby nas kochano, żeby nas szanowano, żeby nie sprawiano nam przykrości, żeby nas uznawano, żeby o nas dobrze mówiono, żeby nam przebaczano nasze złe uczynki, Wszystko to, co byśmy określili jako wielkim egoizmem naszym, to jest wszystko, co taka bańka, bańka naszych życzeń, pragnień, którą się otaczamy i chcielibyśmy, żeby tak wszyscy nam to czynili. I Pan Jezus odwraca ten egoizm. Mówi właśnie to wasze pragnienie, to co chcecie otrzymywać od innych ludzi, czyńcie i wy. I to jest sekret miłości między nami i między nami i Panem Bogiem. I Pan Bóg, zsyłając nam swojego Syna w ludzkim ciele, stworzył szansę olbrzymią dla nas. To, co Pan Jezus nazywa, że jest bramą. To jest, On stał się bramą do spotkania z Panem Bogiem. Przez Jezusa możemy spotkać Pana Boga. I mówi, że ta brama jest bardzo, bardzo wąska. Dlaczego ona jest wąska? Bo przez tę bramę przechodzi człowiek pokorny. Człowiek, który uznaje własną słabość, własny grzech, własne niedochowywanie prawa i jest spragniony miłosierdzia Bożego. I dlatego, dlaczego to jest ta wąska brama, że niewielu chce przez nią przechodzić? No bo człowiekowi jest trudno przyznać się, że źle postępuje, przyznać się, że nie dorasta, przyznać się, że krzywdzi innych, że jest egoistą, tym, którym nie udziela się innym. I człowiek, jeżeli widzi tę wąską bramę, nie wchodzi przez nią, bo mu się wydaje, że to jest utrata życia. A to z przyjściem Jezusa Chrystusa otworzyła się brama życia, bo przed Nim ta brama szeroka, którą człowiek wchodził w świat, no to była brama kompetencji, brama wyścigu, panowania silniejszych nad słabszymi, bogatych nad ubogimi. I kiedy człowiek zaryzykuje, wejdzie w tą wąską bramę, nagle okaże się, że ta droga, która za tą bramą wydawała się też wąska, że ona się rozszerza.
W przeciwieństwie do tej drogi, którą człowiek bez Jezusa Chrystusa przyjmuje, i to zło, któremu na początku wydaje się bardzo zachęcające, przynoszące odpoczynek, przynoszące zysk, nagle przejawia się coraz bardziej, ona się zawęża i przejawia się jako śmierć, śmierć egzystencjalną. I na końcu właściwie człowiek swojego życia, jeżeli wszedł na tą szeroką drogę, to zostaje w poczuciu krzywdy, którą wyrządzał sobie i innym. Natomiast wejściem przez tą wąską bramę, która jest Chrystus, ona się rozszerza. I im bardziej zaufamy Panu, im bardziej w pokorze przyjmujemy Jego miłosierdzie i otrzymujemy Jego łaskę, to nagle ten nasz egoizm się rozszerza. To nasze serce się rozszerza, że naprawdę jesteśmy w stanie dawać innym to, czego z ich strony pragniemy, nie oczekując na pozytywną odpowiedź. Ona może przyjść, może nie przyjść, ale to jest serce Boże. I dziękujmy Panu, jeśli udało nam się wejść na tę drogę. A prośmy o miłosierdzie, jeśli nie mamy tak w pełni odwagi przejść przez tą wąską bramę, którą Pan przygotował dla każdego.
Dzięki za wspólną modlitwę. Zachęcam Was do tego, żeby dać kciuka w górę, nacisnąć subskrypcję i dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o kolejnych naszych materiałach. Jeśli chcecie też nas wesprzeć, pracę naszego centrum, to znajdziecie numer konta w opisie, żeby zrobić przelew albo takie linki do szybkich przelewów. Mamy też profil na Patronite. Jak ktoś chce w taki sposób nas wesprzeć, to też jest to możliwe. Za każde wsparcie wielkie dzięki. I jeśli chcecie jeszcze chwilę potrwać w Bożej atmosferze, to znajdziecie tutaj odnośnik do teledysku Mocnych w Duchu.